Cześć, witajcie w podsumowaniu tygodnia. W tym tygodniu działo się naprawdę bardzo niewiele. Trafiła się awaryjna sytuacja w ogrodzie, do którego przyjeżdżam. Okazało się, że psy, zwierzęta, psy rozerwały ogrodzenie i trzeba było je połatać, więc dosłownie przyjechałem, zrobiłem to tak tylko, żeby te psy nie uciekały i to było już ciemno, więc nic nie nagrałem, ale w przyszłym tygodniu wybieram się jeszcze raz, ponieważ zabrakło mi kilku elementów i trzeba będzie to dokończyć. I w przyszłym tygodniu pojadę i Was tam zabiorę i Wam pokażę, co się działo, co będę robił. No naprawdę nic wielkiego, ale pojedziecie ze mną. A poza tym w końcu w tym tygodniu wypuściłem dla Was film z zakładania ogrodu. Ogród, który zakładałem w zeszłym roku. I już Wam mogę zapowiedzieć, że w przyszłym tygodniu, w środę, będzie podsumowanie roku. Dlaczego teraz? Ponieważ już wszyscy zrobili swoje podsumowania, już cały kurz opadł, więc teraz jest miejsce na to, żebym wjechał ze swoim podsumowaniem. A po podsumowaniu w przyszłym tygodniu będzie film, o którym już Wam tyle wspominałem, a jest to film z zakładania trawnika na glinie. I to będzie film części pierwszej, ponieważ są dwa sposoby zakładania takiego trawnika na glinie. I w najbliższym filmie pokażę Wam materiał dotyczący sposobu, z którego ja korzystam. Dlatego już teraz gorąco Was zapraszam do subskrypcji kanału, udostępniania tego filmu i tych kolejnych, zerknięcia na moje media społecznościowe i widzimy się w kolejnym tygodniu. Na razie, cześć, pa!